Dzień dobry kochani, z tej strony Krzysztof Kowalczyk. Dzisiaj mam wyjątkowy moment, podsumowanie ostatnich dni, czyli całą aktywność na LinkedInie i YouTubie. I dzisiaj specjalnie na tą okazję założyłem koszulkę, którą sobie kiedyś kupiłem z podobizną Arnolda Schwarzeneggera i napis Odważ się żyć. Co mogę Wam powiedzieć? Po tych dziesięciu dniach właściwie, pierwszego kwietnia w Prima <laughs> Aprilis otworzyłem i wyprodukowałem mój pierwszy film na kanał o LinkedIn na YouTubie. No i powiem Wam tak, w przeciągu tych paru dni uzyskałem około siedemdziesięciu subskrybentów. Wyświetleń jest około tysiąca jak na nowy kanał. Myślę, że świetny wynik, chociaż tak naprawdę <laughs> będę zadowolony, jeśli subskrybentów w dosyć szybkim tempie będzie tysiące, dwa tysiące, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, piętnaście miliony. Oczywiście do tego się dąży, ale najważniejsza rzecz jest taka, żeby tworzyć, żeby odważyć się żyć. Powiem tak, ja nigdy wcześniej nie korzystałem z YouTube'a, jeśli chodzi o bycie twórcą. To są kompletne moje początki, ale uważam, że jest to doskonały moment i miejsce do tego, aby rozwijać swoją drugą nogę. LinkedIn jest dla mnie domem. Teraz chcę zrobić sobie piękny taras z widokiem na, na jezioro czy na morze, gdzie będzie zachodziło słońce, więc YouTube, pewnie niedługo TikTok. To są te miejsca, w których będę chciał się rozwijać. One bardzo fajnie, no, dają bardzo fajną moc. Dlatego Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału. W tym tygodniu mm, opublikowałem jeden duży pierwszy odcinek, który trwa około trzynastu minut, dwanaście, dwanaście z okładem, gdzie pokazuję, w jaki sposób należy założyć konto na profil na LinkedInie oraz jakie są najważniejsze elementy tego profilu. Teraz przy następnych produkcjach będę wchodził głębiej. To już będą informacje dla trochę bardziej zaawansowanych mm, użytkowników LinkedIna, no bo nie można było przecież inaczej zacząć jak od tego, jak się zakłada profil. Że mm, statystyki będą dostępne w profilu na LinkedInie jak to się, jak to te publikacje rezonowały w tym tygodniu. Mam nadzieję, że będziecie mnie słuchać i kochani, dzięki Wam tutaj jestem i, i Wasze wsparcie jest dla mnie najważniejsze. Otrzymałem bardzo dużo pozytywnego feedbacku. Oczywiście, jak zawsze zdarzają się osoby, którym się to nie podoba. No przecież rzeczywiście, jak można pokazywać coś, co już wszyscy mają dookoła? No, można, bo jest jeszcze tutaj cała masa ludzi, którzy dopiero zaczynają i to jest miejsce, teren, czas dla Was, czyli dla osób, które wchodzą w, w możliwość rozbudowania, zbudowania profilu profesjonalnego, powstania marki osobistej i przede wszystkim, abyście mogli tutaj poznawać ludzi, znaleźć pracę, a przede wszystkim robić biznes. Także zapraszam Was jeszcze raz do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Linki będą dostępne tam wyżej albo niżej. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie wszędzie będą dostępne, widoczne. Zapraszam Was serdecznie. I cóż, niedługo weekend. Mam nadzieję, że ten czas zimowy zaraz się skończy, bo u mnie codziennie pada śnieg, potem wszystko się odmraża i znowu pada śnieg. I tak w kółko, więc cykl życia jest zachowany. Pozdrawiam Was serdecznie, Krzysztof Kowalczyk. Hej!